Wiki.
Farmerzy, super farmer, przykładowa rozgrywka.
Dobra. Mamy kostki, mamy przeliczniki danych zwierząt na inne przy wymiance. Mamy tutaj nasze takie zagrody, czy tam farmy do zbierania tych zwierząt. Rzucamy kostkami. Dwa różne symbole. Bo tu jest królik, tu jest wilk, więc nic nie zostaje.
Nie wik, nie wik, tonik.
Rzucaj!
Konik.
Konik? No to konik, niech ci będzie. Też dwa różne masz, więc nic nie dostajesz. Najpierw tak rzucamy, żeby uzbierać, o, dwa identyczne, czyli jest parka, więc dostaję królika. Rzucaj. Co masz? Królika i świnkę, czyli na razie nic.
I świnkę.
No bo wiadomo, że parka rodzi kolejne zwierzę.
Królik i owca.
I owieczka, ale tak, jeden królik, ale tu jest drugi królik, czyli jest parka, więc dostaję królika.
Niech Nina mówi, jakie tam.
Mam dwa króliki.
Jasnina.
Rzucaj.
Co wyrzuciłaś? Powiedz, co ma za zwierzątka?
Ki.
Dwa króliki.
Dwa króliki na kostkach, więc dostajesz królika.
Urodził ci się mały królik.
Tuik.
I teraz ja. Wypadła mi owca, nie mam drugiej owcy, więc się nie rodzi, ale wypadł mi lisek i lisek zjada króliki. Niestety. Rzucaj. Konika masz i owieczkę, więc nowe zwierzę się nie rodzi. Dobra, i tak rzucamy, rzucamy. Jeśli już tutaj mamy różne zwierzątka, sobie je trochę poukładam.
No to chcę mieć.
No
Też chcesz? Masz, to sobie poukładaj zwierzątka tam, gdzie trzeba.
I tonika.
Masz konika. I tak.
Pikie.
Pierwsze zwierzątka dostajemy z kostki, że są te same symbole na kostce.
To.
O, na przykład tam tu te króliki chociażby. Kiedy mamy już jakieś zwierzątka, to sumujemy te zwierzątka z planszy naszej, z tymi na kostkach. Jak są parki, to przychodzi z każdej parki kolejne zwierzę. Przed każdym wyrzuceniem możemy według tych tabel wymienić dane zwierzątka, czyli jedna owca, sześć królików, jeden prosiaczek, dwie owce, jedna krowa, trzy świnki, jeden koń, tu na samym dole koń, najlepsze zwierzę, dwie krowy, jeden mały pies, bo są jeszcze psy, jedna owca, jeden duży pies, jedna krowa. Tak, na kostkach są wszystkie symbole, jest lisek. Lisek nam zjada wszystkie króliki.
A gdzie jest piesek?
Jest wilk, pieska nie ma na kostce, pieska wymieniasz tutaj. Pieski małego i dużego pieska wymieniasz z przelicznika.
Aha, o.
Tu jest oprócz tego wilk, no jest tu wilk, wierzcie mi na słowo. I wilk zjada nam wszystko, Poza koniem i małym psem. I tak, mały pies, to jest mały pies, on chroni przed lisem, czyli chroni stratę królików.
Właśnie tu nie ma.
A duży pies, tu jest duży pies, on chroni przed tym. No, przed wilkiem. Czyli to są nasi ochroniarze.
Jest, znalazłam liska. Jest, piękny lisek.
Wygrywa ta osoba, która będzie miała przynajmniej każdego ze zwierząt po jednym. No wiadomo, im więcej zwierząt sobie wymieniamy najlepsze zwierzę. No i musimy mieć chociaż każdego po jednym, wtedy wygrywamy, kończymy grę. Dzięki.
Już.